Halo, Czaruś, słuchaj, sprawa jest, kurwa, zatrzymali psy nas przy granicy, rozumiesz, z Ruskami, kurwa, nie wiemy, co teraz gadać im, z koksem, cały koks mamy, kurwa, w bagażniku, co ma gadać, mamy, powiedz. kim ja mówię? No, łapa z tej strony, Czaruś, nie poznajesz? A do, do, do kogo ty dzwonisz? No do ciebie. Ej, co mamy gadać z tym psom? Kurwa, mam pół kilo narkotyków, kurwa, z kurwa nie wiem co im mówić. Słuchaj, facet, pomyliłeś się chyba. No ja kurwa, ja tu stoję, psy kurwa stoją mi za ten, trzymają mi kurwa spluwę prawie przy, ko przy kurwa przy koftanie, co ja mam im mówić? Ale ja nie wiem, dodzwoniłeś się do prywatnego mieszkania Ej, tutaj stoi Zbychu, rozumiesz? Zbychu ma pod swoją bęką kurwa, dwa kilo koksu Jaki Zbychu? No jak to jaki Zbychu? Łapiński Zbychu Łapiński? Łapiński Zbychu, no Ale co to, kto to jest? No jak kto to jest, kurwa, trzyma całe to miasto w ryzach I ty pytasz, kto to jest? Co ty, kurwa, czaruś? Ale do kogo ty dzwonisz? Ja no. nie mam... Co ty gadasz? Ej, co mamy robić, ty mów? Jak mamy, mamy uciekać, kurwa strzelać do nich, co robić? Rozstrzelać pizdu wszystkich! Haha! <laughs> to właśnie to chciałem, kurwa, usłyszeć. I co, atakować mówisz? No jasne. Kurwa, ty, a jak, jak, jak przyjedzie jakaś ta antyterrorka, to co my, kurwa? No ale kurwa, ja nie wiem z kim ja rozmawiam, o czym rozmawiam, o co w ogóle chodzi. Chłopiek, zastanów się, do kogo dzwonisz w ogóle? Ej, no ci, kurwa, tłumaczę o co chodzi. Bierzemy kurwa, we czterech, rozumiesz? Razem kurwa z 5 kilo koksu, 3 kilo amfy do chuja. To na nim w piecu! W piecu? No. Ale to kurwa kosztowało 7 tysięcy papieru. Ale ja pół kilo! Ale nic mnie to nie interesuje, bo Staruś, ja... Caruś! Jak ci kurwa, możesz się w tym momencie ode mnie odwracać do chuja! Kurwa mam zrobić, stoją mi menda. ty teraz udajesz, że mnie nie znasz! Kurwa znasz mnie od 20 lat! Ale ja nie jestem za tym Caruś, chłopiek! Co ty pierdolicz? Przypoznaję cię po głosie. Czaruś, kurwa. Czaruś. <noise> z kim ja mówię do cholery? Jak to z kim mówisz? Łapa jestem, kurwa, czaruś. No jaka... jaki łapa, jaki czaruś. No kurwa, jak to jaki kurwa twój koks przewożę, Czaruś, a ty kurwa, jaki czaruś! Jaki mój koks! No. No, kurwa, twój koks od ciebie kupiłem, to chujem... Jaki numer dzwonisz? Ej, twój numer dzwoni, przecież... Ja, jaki mój? Ten co mam w komorze, kurwa dzwoni Czaryś, sprzedajesz mi koksu za kurwa prawie 300 baniek kurwa i teraz co ja z nim mam zrobić? Psy no, nie trzymam. No Ty się zastanów jaki koks, jaki czar. Ej, oni mi pytają, oni mówią, że jak ja wydam ciebie, to kurwa mi mniejszy wyrok dadzą kurwa, co ja mam robić? <laughs> Słuchaj, ja nie jestem żaden czaruś. No jak nie? Przecież sam powiedziałeś jak czaruś, żeby ich rozstrzelał. Nie wiem kura. o żadnym koksie. Nie mam nic wspólnego z żadnym koksem. Czyli ty nie jesteś czaruś? No jasne, że nie! No kurwa, no to do koja dzwonię! To do Gdyni zadzwoniłeś! No a to właśnie Gdynia, czaruś z Gdyni do chuja! No ale jak, jaki czaruj do cholery! No ty czaruś jesteś. Ja nie jestem czaruś! No kurwa, kto jesteś? Ja jestem Jurek nie No to Juras, może być Juras, kurwa do chuja, kurwa, kurwa do chuja. Ale juras. nigdy nie miałem do czynienia z żabusem, ty się zastanów. Koks to do kotłowni wpisz, do palić i koniec, o. Kokaina, nie koks, kurwa, nie rozumiesz? Nie, nie rozumiem, bo nic, nic, nigdy nie miałem z tym do czynienia, ty się zastanów w ogóle. Ups, to chyba pomyłka. Na 100%? No to mara. Na? tym koksem ty się...